Numer jest numerem, a cieszę się naprawdę z tego, że mogę po prostu jeździć. Jest to bez różnicy, czy ja pojadę w pierwszym, czy w 12., czy w którymś biegu. Po prostu ważne jest dla mnie, że po prostu jeździć i zbierać doświadczenie. Na pewno jest różnica w biegach, bo mam inne biegi, ale no, dla mnie najważniejsze jest to po prostu, że mam możliwość w ogóle jazdy, więc z tego się bardzo cieszę i staram się to wykorzystać w 100%. Nie powiedziałbym, że jakieś utrudnienie, po prostu naprawdę cieszę się z tego, że w ogóle mogę pojechać. Bez różnicy jest to, jaki jest to numer, ważny jest dla mnie każdy bieg, więc z tego się bardzo cieszę. Tak, dostałem od Dominika silnik. Bardzo też się z tego cieszę, że mam w ogóle możliwość na takim sprzęcie jeździć. No bo no wiadomo, no, <laughs> jest to silnik samego Dominika, więc bardzo się z tego cieszę. Bardzo duża dawka wiedzy dla mnie. Bardzo się z tego cieszę i z tego miejsca chcę podziękować Dominikowi, jak i też jego mechanikom, jak i także klubowi, że mam taką w ogóle możliwość. Dla mnie jest najważniejszy rozwój, więc cały czas staram się, no, wyciągam wnioski, analizuję. Chcę na treningach, wiadomo, i też na zawodach pokazać się w 100% i cały czas pracuję, żeby było lepiej.